Zajmuję się podbijaniem różnego rodzaju piłkami, czy to piłką do tenisa ziemnego, czy piłką nożną. Jest to moją pasją. Dotychczas udało mi się pobić rekord Polski w kategorii najdłuższe podbijanie piłki nożnej bez przerwy, ponad 5 godzin. Mam dwa rodzaje teraz treningów. W miejscu żongluję piłką do tenisa ziemnego za pomocą stóp, kolan i głowy, a w terenie idę i podbijam piłką nożną bez przerwy. Jeżeli chodzi o piłkę do tenisa ziemnego, no to mój aktualny rekord no to jest ponad 14 tysięcy odbić. Żonglowałem bez przerwy 2 godziny 23 minuty, a piłką nożną w miejscu, no to mój rekord to jest ponad 30 tysięcy odbić w miejscu. Idąc i podbijając w terenie, to jest między 50 a 60 tysięcy odbić. Na co dzień można mnie spotkać tu między innymi na tej trasie wokół jeziora u nas w Szczecinku, w Trzesiecko. A jeżeli chodzi o treningi w miejscu, to przy muszli, czy na przykład u mnie pod pracą, pod parkingiem w Media Expert. Trenuję od godziny półtora, to jest takie minimum, do 7, 8, nawet 9 godzin dziennie. Staram się robić od 4 do 6 treningów tygodniowo. W przyszłości planuję pobić rekord, zobaczymy, czy to będzie Polski, czy Guinnessa, jeżeli chodzi o podbijanie piłki do tenisa ziemnego bez przerwy w miejscu. A jeżeli chodzi o podbijanie piłki nożnej, no to już oficjalnie pokonać dystans maratonu. Idzie to wszystko do przodu, jest progres. Jestem ogólnie bardzo z tego tytułu zadowolony.